Witam Was bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony SQBunny, a w dzisiejszym odcinku Historii Prawdziwej zajmiemy się pierwszym w historii czołgiem napędzanym napędem hybrydowym. Jednocześnie zapraszam Was również na streamy, które odbywają się regularnie na Twitch, a link do nich znajdziecie w opisie filmu. Gdy 26 maja 1941 roku Porsche i Henschel zostali poproszeni o stworzenie czołgu wyposażonego w słynną niemiecką 88 osadzoną na wieży Kruppa, Porsche od razu postanowił wykorzystać innowacyjny, nawet jak na nasze czasy, napęd hybrydowy, czyli połączenie silnika spalinowego i elektrycznego, a do tego był tak pewny zwycięstwa w przetargu, że zlecił produkcję 90 kadłubów jeszcze przed jego rozstrzygnięciem. Zaproponowany przez Ferdynanda Porsche czołg oznaczony jako VK 4501 (P), zwany również jako TIGER (P), wyposażony został w dwa silniki benzynowe o oznaczeniu Porsche typ 101. Cechami charakterystycznymi jednostki były układ 10-cylindrowy w układzie V, 320 koni mechanicznych mocy na jednostkę napędową oraz cała jednostka była chłodzona powietrzem. Każdy z silników spalinowych napędzał generator, który z kolei napędzał silnik elektryczny Siemensa o mocy 230 kW, czyli 312,7 konia mechanicznego, a generator przekazywał napęd na koła napędzające czołgu. Co ciekawe, dzięki zastosowaniu tego rozwiązania można było zrezygnować z zawodnych w tamtym okresie skrzyń biegów. Jednak w tym przypadku możemy mówić o zastąpieniu zawodnego i sprawiającego problemy rozwiązania rozwiązaniem, które sprawia jeszcze więcej problemów i jest jeszcze bardziej awaryjne. Dlaczego? Ponieważ technologia napędu hybrydowego nie istniała w tamtych czasach, a co za tym idzie, konstruktorzy poruszali się po jeszcze niezbadanym gruncie. Prócz napędu, którego oczywiście nie było widać z zewnątrz, sam czołg nie wyróżniał się niczym szczególnym. No może prócz umiejscowienia wieży, która dzięki przeniesieniu całego zespołu napędowego do tyłu pojazdu mogła zostać zamontowana na samym przodzie czołgu, a to z kolei pozwoliło na równomierne rozłożenie masy czołgu i równomierne obciążenie kół nośnych pojazdu. Ze względu na parametry określone w przetargu, reszta czołgu była bardzo zbliżona do Tygrysa. Ta 59-tonowa jednostka miała pancerz przedni grubości 100 mm, boczne i tylne opancerzenie wynosiło zaś 80 mm. Jak już wspominaliśmy na początku, TIGER (P) został wyposażony w działo 8,8 cm KWK 36L56 oraz zapewniał prędkość maksymalną na podłożu utwardzonym na poziomie 35 km na godzinę przy zasięgu maksymalnym wynoszącym 80 km.
W kwietniu 1942 roku oba prototypy były gotowe do prób pod okiem wodza III Rzeszy, któremu projekt Porschego wydał się tak interesujący, że poświęcił mu praktycznie cały swój czas, a na prototyp Henschla poświęcił zaledwie kilka minut. Mimo awarii układu napędowego Hitler zdecydował, że VK 4501 (P), czyli TIGER (P), również weźmie udział w drugiej fazie prób. Dopiero po drugiej fazie prób, do której TIGER (P) nie powinien zostać tak naprawdę dopuszczony oraz w obliczu bardzo dużej awaryjności prototypu został on odrzucony, a do masowej produkcji skierowano Tygrysa. Jak już wspominaliśmy na początku, Ferdynand Porsche zlecił wyprodukowanie 90 kadłubów Tigera P, które należało teraz w jakiś sposób wykorzystać, oraz wyprodukowane 5 prototypów nie mogło się zmarnować. Wszystkie dostępne kadłuby zostały wykorzystane do produkcji niszczycieli czołgów Ferdynand, znanych również pod nazwą Elefant, ale znacznie ciekawszy los spotkał prototypy. Z trzech z nich zdemontowano wieżę i przerobiono na jednostki służące do odholowywania uszkodzonych czołgów z pola walki do punktów naprawczych o nazwie Berge Elefant. Kolejnym ciekawym projektem na bazie podwozia Tigera P był tzw. Ram Tiger, czyli jednostka służąca do forsowania umocnień miejskich oraz pozostałości po zawalonych budynkach. Podwozie miało zostać wyposażone w skorupę w kształcie klina oraz karabin maszynowy MG-34. Jednak nie zachowały się po nim żadne ślady w archiwum, więc i my nie możemy nic więcej na jego temat powiedzieć. Ostatni z prototypów Porschego był zarazem jedynym użytym bojowo Tigerem P. Został on wcielony do Schwere Heeres Panzerjäger Abteilung 653 jako czołg dowodzenia. Z uwagi na fakt, iż jednostka ta była wyposażona w niszczyciele czołgów Ferdynand, nie występowały problemy z częściami zamiennymi, ponieważ obie jednostki wykorzystywały te same kadłuby. Czołg został utracony w lipcu 1944 roku podczas ofensywy w rejonie Przemyślany i ze względu na brak dalszych szczegółów jego skuteczność bojowa jest nieznana. Tak zakończyła się historia jednego z najbardziej innowacyjnych i jednocześnie najbardziej zaawansowanych czołgów, szczególnie jeśli chodzi o napęd. Czołg ten potwierdził jedynie teorię, że na wojnie decyduje prostota produkcji i serwisowania oraz możliwość produkcji dużej ilości nawet przeciętnych czołgów, a nie drogie i skomplikowane produkty, jakim bez wątpienia był TIGER P. To wszystko w dzisiejszym odcinku Historii Prawdziwej. Niezmiennie zapraszam Was do komentowania, lajkowania oraz subskrypcji kanału. Ja się dzisiaj z Wami żegnam, pozdrawiam serdecznie. SQBunny!